Cześć, jak się macie? Tutaj PLK Damian, a to drugi na dzisiaj odcinek z Ultimate Team. No cóż, wiemy, jak się wcześniej zakończyło, mam tylko nadzieję, że tym razem no, uda nam się wygrać. Widzę, że Johnowi, kurde, myszka mi sama chodzi, że Johnowi się skończył kontrakt, więc musimy odrobinę to zmienić. Czy jest jakiś lewy pomocnik, jest Esi Garibia, więc w taki sposób to zakończymy, jednak przydałoby się kupić takiego z krwi i kości pomocnika, lewego pomocnika, jednak na chwilę obecną no zbieram na tego Hugo. Hugo? Hulka, sorry, Hulka, znów Hugo powiedziałem, wybaczcie, dobra. Wracamy do starej formacji, bo tam miał czerwoną kartkę biedaczek. Czy wszystko jest na miejscu? PO. PO, Adriano, jeśli się nie mylę, na tej pozycji zawsze był. No, Adrianowi się skończył kontrakt, dobra. I tak to jakoś bardzo nie rozwala mojej gry. Więc wszystko jest w miarę gotowe. Robinho. Robinho, gdzie jest Robinho? Jak wygląda jego kondycja? 94. Wellington rozpocznie z ławki rezerwowych. No to dla dobra naszej ligi, dla dobra naszego odcinka. No cóż, zostały nam 4 mecze. 4 mecze. Jak widzicie. Brakuje mi 5 punktów, żeby zostać w lidze. Musimy wygrać 2 mecze lub jeden wygrać, a 2 zremisować. No, wolę wygrać te 2, no i mam tylko nadzieję. Mam tylko nadzieję, że ten odcinek wyjdzie lepiej niż wcześniejszy na dzisiaj. Chciałbym, naprawdę chciałbym wygrać. Miejmy nadzieję, że wygram. No to i jedziemy. Chyba kupię sobie po tym meczu jakieś stroje. Jeszcze nie wiem, o Sir Alex. Z tego co widzę. Czy to jest Sir Alex? Czy to jest Sir Alex? Wygląda na Sir Alexa. No raczej, bo skład Manchesteru, jakby nie patrzeć. Znaczy dwie osoby ma z Manchesteru, ale ma stroje Manchesteru i logo Manchesteru, więc wiecie, to jest skład Manchesteru. Ja mam skład Dix. I miejmy nadzieję, że Dicki tym razem uderzą skuteczniej. Ronaldinho, piłka i w tym momencie tak jest, Alex! Alex! Ten prawie że dwumetrowy monster, potwór, zdobywa w 16 minucie bramkę, no wreszcie ta piłka trafiła do siatki. Ronaldinho, zaraz, zaraz, niecelne wybicie! Sweaty goal, o Jezu. Mamy kolejną szansę, Robinho skrzydłem, tak jest, piękny dribbling, ruletka i zatrzymani, tak jest, to nie może być nic innego jak rzut karny i Ronaldinho zdobywa bramkę. 43. minuta rzutu karnego, tutaj mamy już drugą połowę rozpoczęta i główka! Główka, no niestety, a to dla naszych rywali bramka. No niestety, shit happens, a tutaj no kolejny shit, ponieważ w tym momencie 3-2. Robinho do Enrique. Enrique do środka, Pato! Gol! Pato! Ratuje! Odnawia nasze nadzieje, bramka w 79 minucie w tym momencie. 3-3. 3-3, jestem troszkę zdziwiony, że to wpadło, zobaczmy powtórkę, ale jednak. Jest remis. Defoe. Defoe, Wiktor, ryzykowne wyjście, Defoe! Poprzeczka, proszę! Nie, no ja nie wiem, co się ze mną dzieje, nagle wszystkie mecze przegrywamy.
Kolejny mecz i mówiłem, że spokojnie zostaniemy w lidze. Mistrzostwo. No tak właśnie powoli się żegnamy z naszym mistrzostwem, jednak pewnie. Zaraz czeka nas kolejny mecz. Kurde, potrzebuję kogoś dobrego. Nie tyle dobrego, co sam muszę się po prostu nauczyć grać. Wyzwanie drużyny tygodnia. No cóż, nie, ja tu nie będę nic wyzywał, bo mi się nie chce. Messi, Messi, czyli Messi jest teraz dostępny w paczce. Nie mam kasy na paczkę. Bym musiał ukończyć ligę, zostać w lidze to bym dostał i moglibyśmy sobie spróbować. No ale cóż, słyszymy się za chwilę w kolejnym spotkaniu. Rywal znaleziony, oczywiście strojów nie kupiłem sobie dopiero teraz, przypomniałem, a nie będę się specjalnie wracał po stroje. No i 96, ocena 82, znów Podolski, jak ja nienawidzę tej twarzy. Kurde, co już... Nie wiem, no ma coś takiego, że się wkurzam. Ozil 87. Nie wiem, czy to na padzie to czasem nie jest... Nie, to nie jest Hazard. Nie mam pojęcia. No to... Co? Czwarta porażka z rzędu? Miejmy nadzieję, że nie. Zaraz tutaj kto odbierze? Wellington! Wellington! O Jezu! Rzut wolny! Rzut wolny dla Dix! Będzie chyba... O tak, Ronaldinho! 24 metry, dawno stąd nie trafiliśmy. I chyba nadal nie trafimy. Ronaldinho! Poprzeczka, no nie! I w tym momencie Podolski pakuje piłkę w bramce. No nie miałem nic do powiedzenia, choć może nie, nieważne. Kurde, tragedia w tej pierwszej lidze i dlatego właśnie mówiłem, że wolałbym tak szybko nie awansować. Wellington. Dribbling, przejście, to jest już blisko pola karnego, gol! Panie i panowie, całe boisko prawie że przeszedł, no i pakuje. Pakuje tą piłkę pod poprzeczką Wellington na 1-1. Potwornie. Gomez, sweaty gol, nie, nie jednak gol. Ronaldinho, podanie do Eduardo. I w tym momencie zmiana Wellington, Wellington znaczy zmiana stron Wellington. Czy to jest nasza nadzieja? Dośrodkowanie, tak jest! Robinho w 72 minucie na 2-2. Czy Dix dadzą radę? W tym momencie to jest kontratak, kontratak. Jak widzimy, Carlos Eduardo stara się coś robić. No i nie udaje się, ponieważ przechodzi, no i gol! Tak jest! Tak jest, Mariano, Mariano, tam byłem faulowany jeszcze. Mariano! I odpowiedź! To się nazywa odpowiedź Milito, nasz weteran, że tak go nazwę, w 80 minucie na 3-3. Dix się nie poddają, Dix ofiarnie strzelają. To jest 84 minuta, nie! Mirek, i ty przeciwko nam?
Porażka! Kompletna porażka! Ja chcę już jak najszybciej wynosić się z tej ligi, to jest po prostu beznadzieja, jednak czeka nas jeszcze jeden mecz, no. Nie skończę, dopóki nie wygram. Albo nie spadnę, mam dość, mam tego dość. Kurde no. Mam dość, trzeba... Znaczy nie nauczę się grać nie grając, więc trzeba grać. Pewnie porażki nas czegoś nauczą, jednak bez przegranych no się nie nauczymy wygrywać. To takie motto moje jest. Jeszcze mamy szansę zostać w lidze. No ale jest coraz gorzej, jest coraz gorzej. A kasy na zawodników nie mam. Kurde, Hulk by się przydał. Utrzymamy się w lidze, no to zostaniemy, znaczy dostaniemy 5 koła i prawie mi na Hulka wystarczy najwyżej. Nie, nie będę go kupował pod inną formację, to nie ma sensu. Mam kogoś na obronę, no Lockwood, Lockwood. Ocena spada, no ale... Albo inaczej. Jak wygląda kondycja? Ja wam powiem, że Robinho mnie trochę zawiódł, no troszkę, dobra. Tak zaszalejmy. Mili to no dobra. Ostatnia nasza nadzieja. Ostatnia nasza nadzieja. Jeśli przegrywamy ten mecz, odpadamy. Opuszczamy ligę pierwszą. Miejmy nadzieję, że tak nie będzie. No te stroje Benfiki, jeśli tak to jest Benfica z tego co pamiętam, przeważnie przynosiły nam szczęście, znaczy często czułem moc w nich, jednak cóż. Może gdybym nie marnował, znaczy wtedy na angielskim składzie tej kasy nie zmarnował, to może bym miał już teraz kilku lepszych graczy, no ale na błędach się uczymy. Na błędach się uczymy, liczmy na wygraną. Jeśli nie, żegnamy się z ligą pierwszą, wracamy do drugiej. To jest taka taktyka moja. Wracamy do drugiej, zdobywamy mistrzostwo drugiej, drugi puchar dostaje, to jest dobra myśl. Enrique Lockwood faulowany. Próba odbioru piłki i... O, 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 nadchodzą kłopoty, nadchodzi gol. Znów genialna obrona. Powinienem grać chyba formacją z 9 napastnikami. Może wtedy odnieślibyśmy jakiś odnieślibyśmy, tak, dobrze. Jeszcze przeskoczył mu tą piłkę, no fuck! Odbiór Robinho. Przedziera się Robinho, Ronaldinho, sorry, Ronaldinho dośrodkowanie, no i 1-2. Nadzieja wraca na początku drugiej połowy. Szybka akcja Dix, szybki kontratak Dix i jest i bramka, tak trzeba grać. Coś niesamowitego, obrońcy się wreszcie spisują i tak to za mało, żeby powstrzymać naszych rywali. I tym razem cholera wpadło! Ronaldinho, rzut rożny, Naldo! Prosto przy słupeczku, 60. minuta, Naldo, nasz obrońca, zdobywa bramkę tutaj, jak widzimy, kolejna okazja Tiote, 90. minuta! 90. minuta! A my wiemy, co to oznacza. My doskonale wiemy, co to oznacza, jednak nadzieja umiera ostatnia, pato! Nic z tych rzeczy.
Wiecie, co się stało. Doskonale o tym wiecie. Ja też. Było wiele próśb o to, żebym ułożył, żebym zrobił ten obiecany hymn Dicków. Pozwólcie, że go zaraz zaśpiewam, jednak jestem pewien, że wiele z was doskonale wie, jak on brzmi. Bilans 2, 1 remis, 6 porażek, spadamy do niższej ligi. Chcecie wiedzieć, jak brzmi ten hymn? Proszę bardzo. Na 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 na, na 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 na, hey hey hey, goodbye. Na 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 na, na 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 na, Dick sucks all way long. No i to jest nasz chwilowy hymn, mam 6000 monet. Wiecie co, chrzanie skrzydła. Czas zainwestować w tą cholerną obronę. Powiedzcie mi, kogo kupię za 6300? Szukaj aukcji. Zobaczę, kogo w ogóle możemy dostać. Szukaj zawodnika, cena minimalna. 6000, znaczy damy od 4000, bo może wtedy jakieś poważne... O, tyle tutaj dowolne. No i pozycja ogółem obrońca. Poziom złoty, narodowość Brazylia. No nie chcę ceny maksymalnej 4,5. Hulk kosztuje z 10 tysięcy. Aha, czyli nie ma nikogo takiego za taką cenę. A, bo cena kup teraz musiała się ustawić, no super. A teraz? Czy jest ktoś, kto... No nie ma. Nie ma ktoś, kto by mógł zwrócić uwagę, no chyba że ten Santana jest naprawdę niezły, albo David, ten. Napiszcie mi, czy ktoś z tych panów tutaj, których widzicie obecnie, wymaga uwagi. A teraz rzućmy jeszcze okiem na prawą pomoc. Albo tak, PP. Albo inaczej, bo LP. Czy jest ktoś na LP? Proponowana 4-1-2-1. Chwilę sobie odpoczniemy od Ultimate Team. Ja postaram się podwyższyć skilla, żeby było lepiej. Niskie tempo ma Michel Bastos, Nene. Ta dwójka. Powiedzcie mi, kupić któregoś z nich, czy jednak zbierać? Zbierać na kogoś wartościowszego. Czy oni po prostu nie są opłacalni? Szczegóły czy coś? 3 słabsza noga, sztuczki 4. Szczegóły gracza. No nie wiem, nie wygląda jakoś miernie. Dajcie znać, czy któregoś z tych panów opłaca się kupować. Robinho. Robinho na LP. Lewy pomocnik, a ja na jakiej pozycji go mam? Chyba, nie, ja nie mam go na LP. Ale może kartę bym sobie kupił i przeniósł Robinho na LP. Bo jakby nie patrzeć na ataku, to on u mnie, on jest LN, a nie LP.
A na LP byłoby mu lepiej. No nie wiem, albo tego Hulka, no szukam dobrego obrońcy. Jutro Ultimate nie będzie. Nie wiem, jutro sobie odpoczniemy od FIFA albo... No nie mam pojęcia, trybu kariery nie mam ochoty nagrywać, więc... Nie wiem, nie ma na razie sensu, może turniej też nie, bo odpadnę w drugim meczu. Sezon jednego gracza nie, pewnie nudny jest, ale ile kasy można zarobić, czy się tu opłaca, żeby monetki chociaż zarobić? No nie wiem, nie, po prostu nie oszukujmy się, to by raczej nie było ciekawe, no nie wiem. Jutro raczej sobie odpoczniemy, zobaczę jeszcze, zobaczę. Dzięki za oglądanie, czekam na waszą pomoc. Pozdrawiam, cześć.